Dzień dobry Państwu, poranny przegląd rynku Forex. Zapraszam dwudziestego dziewiątego stycznia. W tym tygodniu oczywiście skupiamy się na posiedzeniu Komitetu Otwartego Rynku oraz na danych z amerykańskiego rynku pracy, to jeśli chodzi o strefę makro. Posiedzenie, no, przypuszczalnie nie zmieni, tutaj Komitet Otwartego Rynku nie zmieni parametrów polityki pieniężnej, ale być może będą jakieś wskazówki co do tego, w jaki sposób członkowie wyobrażają sobie sekwencję obniżek stóp procentowych, kiedy ewentualnie te obniżki mogłyby się rozpocząć. Obecnie rynek stawia na pierwszą obniżkę w maju, choć część analityków zakłada, że będzie to jeszcze później, dopiero gdzieś koło czerwca. Ale to nie tylko strefa makro. W tym tygodniu mamy też wyniki spółek, w tym pięciu spółek, które w ostatnim czasie należą do tej grupy liderów, <clears throat> czyli Alphabet, Microsoft publikują wyniki we wtorek i Apple, Amazon i Meta Platforms w czwartek. I tutaj też można ewentualnie spodziewać się pewnych ruchów oczywiście na samych spółkach, ale też no, one nadają ton ruchom z indeksowi technologicznemu i też S and P, wobec tego tutaj też będą generować nastroje dla całego rynku przypuszczalnie. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, no to tutaj nie ma o czym gadać, bo tak naprawdę kalendarz jest pusty. Można przypuszczać, że cały dzień będzie raczej spokojny i indeksy będą w niewielkim stopniu się zmieniać. Tutaj mamy kontrakt na Nikkei, lekkie odbicie po piątku, ale też zmiana nie jest specjalnie duża, ale sekwencja wzrostowa ciągle utrzymana oczywiście, więc tutaj nie ma powodów, by zakładać, że tutaj coś się na tym rynku zmienia. Raczej tutaj ciągle zakładamy, że będzie zwyżka. Niewielkie wahania na kontrakcie na S and P, też przy, blisko szczytu, więc wnioski są jakby podobne. To wsparcie jest daleko. W tej chwili no, wsparciem oczywiście pierwszym takim konkretnym jest dołek ostatniej korekty. Sytuacja podobna ma się na Dow Jonesie. Tutaj okolica poprzednich dołków i dołek korekty jest tym wsparciem, które w tej chwili obserwujemy, z założeniem, że rynek będzie szedł w górę.
Też takie założenie obowiązuje przy DAXie. Tutaj wsparcie też jest oczywiście na dołku ostatniej korekty. Zakładamy, że tutaj pojawią się nowe szczyty też intraday, nie tylko na zamknięciu. Trend wzrostowy wydaje się na razie obowiązywać. Ciekawa sytuacja na ropie. Dochodzimy do tutaj oporu na ropie W T I, to jest okolica osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. Ostatnia zwyżka, wyjście nad ten poprzedni szczyt nad, w okolicy siedemdziesięciu sześciu z kawałkiem dolarów za baryłkę. Tutaj dał sygnał do tego, że może dojść do ataku na opór. No, jak się zakończy ten atak, będzie to miało znaczenie w, tak w średnim terminie, ponieważ wyjście wyraźnie wyżej, powyżej tego poziomu dałoby sygnał do tego, że ta sekwencja wzrostowa jest częścią większego ruchu wzrostowego, ponieważ ten ruch spadkowy zostałby zakończony. Na razie jeszcze ten poziom osiemdziesięciu dolarów nie został przetestowany, ale jest blisko, więc tutaj byki mają swoją szansę. Niewielkie zmiany na złocie. Odbicie od okolicy dwóch tysięcy dolarów za uncję. Na razie niewielkie, jeszcze tutaj. Oczywiście w średnim terminie mamy wzrost, ale póki co tutaj te wahania na razie nie budują z dużego optymizmu i ciągle tutaj trzeba się liczyć z tym, że jakiś test wsparcia będzie miał miejsce. Jeśli chodzi o rynek walutowy, to też niewielkie wahania. Tutaj w przypadku euro-dolara wahania odbywają się poniżej poziomu jeden zero dziewięć. Jak widzimy, spadek się nie pogłębia, więc na razie jeszcze tutaj nie ma definitywnych sygnałów zmiany tej tendencji, która wcześniej obowiązywała, chociaż oczywiście w tej chwili gdzieś na granicy, powiedzmy, jest rynek. Jeśli chodzi o funta do dolara, to sytuacja tutaj jest łatwiejsza nieco, ponieważ no, mamy wyraźne tutaj wsparcie i dopiero przełamanie tego wsparcia, czyli zejście poniżej tego poziomu jeden dwadzieścia sześć, no, dałoby sygnał do tego, że tutaj ta sekwencja spadkowa może być bardziej pogłębiona. Obecnie ciągle założenie jest takie, że tutaj może przynajmniej dojść do testu tej okolicy oporu. On bardzo silny jest relatywnie, ale też no, nawet silne opory są przełamywane, a na razie sekwencja wzrostowa tutaj obowiązuje. I to jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu.